Teraz zajmiemy się kolejnym typem równań, czyli równaniami stopnia wyższego aniżeli równania kwadratowe i są to równania wielomianowe. I teraz są dwa typy równań wielomianowych, które będą na poziomie podstawowym, powiedzmy takie bardzo proste. To są równania nawiasowe i równania, które da się do takich równań nawiasowych sprowadzić. Zobaczmy przykład. Załóżmy, jeżeli byśmy mieli równanie wielomianowe w takiej postaci, czyli mamy iloczyn jakichś nawiasów, podstawowy błąd maturzysty wymnaża je. Nie wolno. Przyrównujemy każdy nawias do zera. Nigdy nie wymnażamy w równaniu wielomianowym. Czyli dla przykładu x minus 1, x dodać 8, x 2x minus 3 równa się 0. Co robię? Przyrównuję każdy nawias do zera. Mam iloczyn kilku nawiasów. Czyli x minus 1 równa się 0, x dodać 8 równa się 0, 2x minus 3 równa się 0 i teraz rozwiązuję. Czyli x równa się 1, bo przerzucam minus 1 na drugą stronę, x równa się minus 8 i tutaj 2x równa się 3, czyli x równa się 3 drugie. Czyli mam trzy rozwiązania, x należy do zbioru trzyelementowego. I już koniec rozwiązania, takie proste rozwiązywanie równań. Następny przykład. X kwadrat minus 16, x kwadrat plus 1 równa się 0. Dobrze, przyrównuję każdy nawias do zera, czyli x kwadrat minus 16 równa się 0 lub x kwadrat dodać 1 równa się 0. No i mam tutaj na przykład x kwadrat równa się 16. Dobrze, myślę. Ok. Jaka liczba do kwadratu da mi 16? No 4. Ale pamiętajcie, również minus 4. Minus 4 do kwadratu to również jest 16, tak? Czy to mógłbym rozwiązać inaczej? Tak, z delty na przykład, z wzoru skróconego mnożenia, nie ma problemu. Tu jest jakby trzeci sposób rozwiązania takiego równania kwadratowego. Natomiast tutaj x do kwadratu równa się minus 1, no i myślę, jaka liczba do kwadratu da mi minus 1? No, żadna, tak? 1 do kwadratu to 1. Minus 1 do kwadratu to nadal 1. Żadna liczba podniesiona do kwadratu nie da mi liczby ujemnej. Czyli tutaj piszę sobie, nie wiem, smutną buźkę, x należy do zbioru pustego, nieważne. Rozwiązaniem całego równania jest zbiór dwuelementowy. Takie zadania to są bardzo fajne pułapki na zadania zamknięte. Pamiętajcie o tym. Nie dajcie się złapać. Minus, ok? Plus brak rozwiązań, tak? Następny przykład jakiś. Dajmy na to x X do trzeciej minus 27, no i niech będzie x kwadrat, 2x kwadrat dodać 5 równa się 0. Dobrze. Przyrównujemy każdy nawias do 0. X równa się 0. Pamiętajcie, jeżeli macie samego x tutaj, go też potraktujcie jako nawias. Czyli x równa się 0, już mam jedno rozwiązanie. X do trzeciej minus 27 równa się 0, czyli x do trzeciej równa się 27. Czyli myślę sobie, jaka liczba do potęgi trzeciej da mi 27? 3. I tutaj jest to jedna liczba, tak? Minus 3 do trzeciej to jest minus 27. Lub 2x kwadrat dodać 5 równa się 0. I teraz rozwiązujemy. 2x kwadrat jest równe minus 5, czyli x kwadrat jest równe minus 5 drugich. Zobaczcie, podzieliłem obustronnie przez 2 i wyszło mi, że liczba do kwadratu jest równa liczbie ujemnej. Nigdy nie. Smutna buźka sygnalizuje to. Czyli x należy w tym przypadku do zbioru dwuelementowego. I może jeszcze jeden przykład, czyli mamy, niech będzie x kwadrat, 4x kwadrat minus 9, x kwadrat minus 5x, a może plus 5x i dajmy sobie tutaj jeszcze x kwadrat, może x do trzeciej i jeszcze sobie dajmy x minus 2 do kwadratu równa się 0. A co? 4 nawiasy. Przyrównuję każdy nawias do zera. Czyli 4x kwadrat minus 9 równa się 0 lub x kwadrat dodać 5x równa się 0 lub x do trzeciej równa się 0 lub x minus 2 do kwadratu jest równe 0. I teraz każdy z tych równań muszę obliczyć, muszę je rozwiązać. Czyli tutaj 4x kwadrat równa się 9, czyli x do kwadratu równa się 9 czwartych po podzieleniu na 4. No to znowu, jaka liczba do kwadratu da mi 9 czwartych? No to albo 3 drugie lub minus 3 drugie, tak? Tutaj mamy dwa rozwiązania. Lecę dalej. Ok, tutaj. Mam równanie kwadratowe niezupełne, mogę wyłączyć coś przed nawias. Oczywiście, jeżeli ktoś woli deltę i w tym, i w tym przypadku, też nie ma problemu. Tak, to już umiemy. Czyli x dodać 5 równa się 0 i znowu przyrównuję każdy nawias do zera, czyli x równa się 0, bo też potraktowałem je jako nawias, lub x plus 5 równa się 0, czyli x jest równe minus 5. Mam kolejne rozwiązanie. Tutaj x do trzeciej równa się 0. Co do potęgi trzeciej daje mi 0? Oczywiście 0. Kropka. Już. Nic więcej z tym nie robię. I tak samo tutaj myślę. Co do kwadratu da mi 0? Oczywiście, jeżeli to, co w środku będzie zerem, no to wynik też będzie zerem. Czyli tutaj podstawowy błąd maturzysty, który robicie, Wymnażanie, stosowanie wzorów skróconego mnożenia. Po co? To, co w środku jest zerem, podniesione do kwadratu będzie nadal zerem, tak? Czyli w tym przypadku x jest równe 2, zobaczcie, 2 minus 2, 0, do kwadratu 0. Czyli tutaj mamy zbiór iloelementowy, raz, 2, 3, 4, 5. 0 się powtórzyło, czyli pięcioelementowy. Minus 5, minus 3 drugie, 0, 3 drugie i na końcu jeszcze 2. Mamy 5 rozwiązań równania wielomianowego. To były równania, w których mamy, zobaczcie, różne czynniki. Zaczęliśmy od tych bardzo prostych, zapisanych jako liniowe, potem już jako kwadratowe, jako jakieś stopnia trzeciego. Innych przykładów nie będzie, ok? Może być przykład, w którym trzeba będzie policzyć deltę. Może być przykład, zobaczcie na przykład o tutaj i tutaj, jakieś zastosowania takie bardziej poważne, czyli wyłączanie przed nawias, czyli może zastosowanie wzorów skróconego mnożenia, tak? Ale pamiętajcie, jeżeli nie wiecie, co robić w równaniu kwadratowym, liczycie deltę. Zawsze, tak? Musi być to równanie ładnie uporządkowane, tylko tyle wymaga od nas, powiedzmy, autor równania.